Seria druga mojego kursu będzie poświęcona rozszerzeniu, które się nazywa Joomshopping. I uwaga, proszę Państwa, jest ono darmowe, ale w stopce będziemy widzieć link do twórcy sklepu. Niestety rozszerzenie jest bardzo drogie. Generalnie chciałbym powiedzieć, że według mnie jest to jedno z najdroższych rozszerzeń dla Joomla 3, ponieważ trzeba dokupić bardzo dużo drogich dodatków, aby to nam działało w pełni. Oczywiście dzięki podstawowej wersji też będziemy mogli zbudować sklep internetowy, ale niektórych może denerwować stopka. Instalacja jest bardzo prosta. Pobieramy sobie wszystkie rozszerzenia ze strony producenta. Trzeba się oczywiście wcześniej zarejestrować. Klikamy sobie rozszerzenia, instalację. Klikamy przeglądaj. I tutaj będziemy mieli w przypadku osób, które pobrały mój kurs, taki folder Joomshopping i klikamy sobie Joomshopping 4.4.2. Klikamy otwórz, wczytaj i zainstaluj. Instalacja, jak widać, przebiegła poprawnie. Teraz możemy sobie zrobić coś takiego, jak załadować dane przykładowe lub przejść od razu do sklepu. Ja tutaj proponuję teraz zainstalować podstawowe darmowe moduły. Podstawowym modułem w naszym przypadku, który musimy koniecznie zainstalować, jest moduł koszyka i moduł kategorii. A więc klikamy rozszerzenia, instalacje, przeglądaj i wybieramy kart. Otwórz, wczytaj, zainstaluj, czyli instalujemy moduł koszyka. Teraz moduł kategorii. Ten moduł będzie nam wyświetlał działy naszego sklepu, menu działów naszego sklepu. Możemy doinstalować teraz dodatkowe moduły, jak bestsellery, najlepiej sprzedawane. Następnie ostatnio dodane, najczęściej klikalne, później najwyżej oceniane, coś, co nazywam poczekalnią i oczywiście etykiety.
I na koniec język polski dla naszego sklepu. I tu, proszę Państwa, właśnie zobaczyliście Państwo zagwozdkę. Tutaj pewne dodatki nie są instalowane przez instalator Joomla. Jeżeli Państwo zobaczą takie oto ostrzeżenie w wypadku Joomshoppingu, to znaczy, że musimy przejść do komponenty, znaleźć nasz Joomshopping, Install and Update. I dopiero z tego poziomu instalujemy język polski. Mamy informację, że zainstalowano poprawnie. Przejdźmy sobie w takim razie do komponenty Joomshopping. Wybieramy z menu rozwijanego tutaj odpowiednio nas interesującą opcję lub tutaj klikamy na Joomshopping, aby przejść do panelu administracyjnego tego sklepu. Jak widać, jest on po polsku i mamy na wierzchu podstawowe ikony. Tutaj mamy informację, w jaki sposób pozbyć się linku do producenta. Musimy kliknąć tutaj i przejdziemy na stronę producenta. Będziemy mogli zamówić sobie numer licencji w cenie, jak widać, 199 euro. Bardzo dużo plus VAT. W następnym odcinku opowiem Państwu, w jaki sposób stworzyć podstawową konfigurację, a więc gdzie wpisać regulamin, dane sprzedawcy i stworzyć podstawową stawkę VAT.